Witam wszystkich. Jak widać, W S K z komarem sobie stoją. Trampek w sumie się wietrzy, ale dzisiaj nie o tych motocyklach, one są już pokończone. Jest wrzesień, więc jak co roku zaczynam sobie nowy projekt. W sumie to już zaczyna być taka tradycja, że przychodzi wrzesień i wpada nowy motocykl. Długo szukałem czegoś ciekawego. W sumie powiem Wam, że ciężko jest kupić coś naprawdę takiego wartego jeszcze ratowania. W międzyczasie oglądałem Hondę, bodajże Shadow, jeśli dobrze pamiętam, siedemset albo siedemset pięćdziesiąt. Chyba siedemset, bo to była z, z rynku amerykańskiego. Była cała ogólnie zlana olejem, tam cały silnik był do, do zrobienia. Trochę wizualnie, ponieważ była zrobiona w takie coś a la rat style, a ciężko to określić. Ktoś miał jakąś wizję, ale nie, nie pykło. Nie zdążyłem tego w sumie kupić, bo, bo się sprzedało. Potem jeszcze była Yamaha X S czterysta. W sumie z niej zrezygnowałem z tego względu, że już miałem czterysta, właśnie taką T S dwanaście E. Dwa, że jest naprawdę problem z częściami do nich. Kupowanie, nie wiem, przednich lag za sześćset złotych do motocykla, który jest wart dwa tysiące, trochę się mija z celem. Miała być też Jawa trzysta pięćdziesiąt. Tam niestety okazało się, że na wale jest przestawiony czop, więc wał jest do, do wywalenia, plus do tego była tak trochę do odszczurzenia. Plus jej był taki, że była z papierami. No ale same koszta doprowadzenia jej do stanu takiego fajnego, plus koszt zakupu, no i trochę mnie odstraszy, znaczy odstraszyły, zniechęciły bardziej. No i w sumie sobie odpuściłem. Eee, co jeszcze? Jeszcze była kolejna Shadowka sześćset, która jest w puzzlach. W sumie miał się do mnie odezwać sprzedający, bo miał tam niby multum tłumy chętnych. No ale z tego co widzę, dalej to kwitnie. Ja już sobie odpuściłem, bo musiał zrobić ponad czterysta kilometrów, żeby to zobaczyć w ogóle. E, motocykl w kartonach, więc tak no trochę kupowania jak kota w worku. Eee, co tam jeszcze było? Było jeszcze jedno, jedno Suzuki, było Kawasaki. Eee, G P Z. Eee, zawsze chciałem mieć G P Z pięćset pięćdziesiąt. Eee, jednak sprzedający w ogóle nie odpisywał, więc odpuściłem. Był trzysta pięć, tak zwany belt drive, o którym zawsze też myślałem. Zresztą przed Transalpem miała być taka trzysta pięć. Niestety ta sama historia skończyła się na tym, że było zapytanie, czy jest aktualny, tak i koniec.
Teraz na szybko kilka takich suchych danych i pokazuję, co kupiłem, mówię, co jest do zrobienia. Eee, sam motocykl, e, ogólnie ten model został wypuszczony do produkcji w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Z niewielkimi zmianami był produkowany do dwa tysiące siódmego roku, więc kawał czasu. Jest to w sumie motocykl, który w dniu swojej premiery swoimi rozwiązaniami zastosowanymi, które, które w nim były, w sumie bił na głowę kilka konstrukcji, które już w tamtym momencie, mimo że były produkowane, były bardzo archaiczne. Mam tu na myśli typu jakieś właśnie starsze Yamahy X S czterysta, potem jakieś w sumie Hondy C B, te mniejsze, nie wiem co tam Kawasaki, Kawasaki L T D miało, nie kojarzę jakichś takich nakedów z Kawasaki. A, sorry, była seria G P Z, no ale seria G P Z no miała pięćdziesiątkę, pięćset pięćdziesiąt była naprawdę, G P Z pięćset pięćdziesiąt był naprawdę bardzo udaną konstrukcją, czterocylindrowym i to, to już jest dość kultowy model, przynajmniej jak dla mnie. Ale motocykl, który kupiłem w sumie z pewnymi rzeczami, tak jak mówię, wyprzedzał swoje czasy. Co kupiłem? Już pokazuję. Czyli trupek, którego kupiłem, to poczciwy G S pięćset E. Eee, model chyba wszystkim znany. Jest to motocykl, który został wyprodukowany w milionach na chyba wszystkie rynki, jakie tylko są możliwe. Eee, był on w kilku wersjach, między innymi bodajże dwudziestosiedmiokonnej, trzydziestocztero i tak jak w teorii jest mój czterdziestopięciokonnej. Eee, motocykl w sumie kupiłem za, za śmieszne pieniądze, tylko coś za tym się kryje, tak? Ogólnie, jak widzicie, tu jest przerysowany, o, tu jest przerysowany, lekko tutaj dupcia. Eee, było pewne nieszczęście w trakcie transportu. Ja ogólnie nie przewoziłem tego motocykla do mnie, to sprzedający przywiózł go, go tutaj. Eee, I sprzedający miał mm, przygodę z sarną i w momencie, kiedy po prostu schamow-, schamowywał się przed sarną, motocykl osunął się, no i się trochę porysował. E, niestety, ponieważ bak w sumie był w naprawdę ładnym stanie. E, tak samo tu naklejki były niepoździerane, teraz no coś będzie trzeba z tym zrobić. Może przemaluję całego. E, co jeszcze jest do zrobienia w motocyklu? Hamulce, przód, tył. Tył jest totalnie zastany, przód w trochę lepszym stanie, bo coś tam te tłoczki reagują, ale w sumie jest wszystko do oczyszczenia. Tak samo klocki hamulcowe są do wywalenia, bo ciekną przednie lagi. Eee, co jeszcze mam do ogarnięcia? W silniku. W silniku coś grzechocze. Eee, mam nadzieję, że to znów nie jest panewka. Eee, obstawiam tak Może łańcuszek rozrządu, może zawory. Nie wiem, kiedy to było robione. Nie słuchałem jeszcze tego silnika, z tego względu, że jak pojechałem, to w sumie akumulator był rozładowany. Teraz go w tym momencie ładuję, więc, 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 więc może go jakoś tam odpalę na dniach, ale chyba sobie najpierw ogarnę gaźniki i sprawdzę zawory. Co jeszcze będę robił? Będę robił napęd. Napęd jest po prostu zardzewiały. Motocykl przez rok czasu nie był odpalany. Stał pod chmurką, więc ma, ma wszystkie jakieś tam dolegliwości, minusy motocykli, które, które nie są po prostu garażowane, tak? Czyli będzie jakaś tam delikatna śnieć na stykach, będzie trzeba to poogarniać. Wypłowiały lakier i to bardzo mocno. Przełączniki zmęczone, tak jak zresztą ma w trampku. Właśnie muszę w trampku to zmienić. Tak samo tutaj są takie trochę wypłowiałe. No to są minusy, tak? Jakaś tam korozja, jak widzicie tutaj wydech dość mocno skorodowany, będzie trzeba się nim zająć. Ale w sumie motocykl jest fajną bazą. Ma tylko trzydzieści tysięcy przebiegu, e, przy czym tarcza z przodu naprawdę nie ma rantu, więc jestem w stanie uwierzyć, że może mieć do pięćdziesięciu tysięcy, może te trzydzieści nawet jest powiedzmy w miarę jakieś tam realne. Nie wiem, zobaczymy jak, jak po prostu dalej będziemy, będziemy szli. Eee, jaki jest plan? Doprowadzić to do fajnego stanu. Czyli tak jak mówiłem, pousuwać te wszystkie usterki, zregenerować gaźniki, zobaczyć jak sprzęgło, e, zobaczyć jak ten łańcuszek rozrządu, jak sam rozrząd zawory, w razie czego ogarnąć to. E, silnik ponoć zaczyna lekko tam rzęcholić, jak się nagrzeje, więc sprawdzę i to, sprawdzę przy okazji kosz sprzęgłowy, może to być kosz sprzęgłowy. E, do wywalenia są opony jedne i drugie, tu jest kwadratowy, przód jest stary, spękany, więc obydwie opony pójdą w śmietnik. U mnie to już w sumie standard, bo chyba w każdym motocyklu wymieniam opony. E, zaczyna być standardem wymiana, wymiana napędów. No cóż, no jak chce się to doprowadzić do fajnego stanu, no to, no to trzeba trochę poinwestować. Mm, co jeszcze? Coś spróbuję zrobić z tym bakiem. Jak widzicie, jest on lekko wklepany. E, lagi są zlane, więc no tutaj nie powojujemy. E, motocykl jest ogólnie zaszczurzony, zaraz go kerszerem umyję, więc będzie to lepiej wyglądało. Tu jest korozja, tu jest zażegane olejem, więc co za tym idzie, klocki są zapyziałe. Tarcza w sumie nie wygląda teraz ciekawie, ale nie ma wżerów, więc sądzę, że jak zacznie pracować na normalnym klocku, może będą z niej jeszcze ludzie. Opona z przodu Wygląda fajnie, jest stara, robi wypad. Eee, silnik, silnik jak silnik, wiadomo, do ogarnięcia, gaźniki są brudne, więc nie wiadomo kiedy były robione. W sumie tak jak mówię, były właściciel przyznał się po prostu, że jak zaczął coś tam grzechotkać w tym silniku, to on sobie go postawił tak, żeby go po prostu nie dobić. Fajne podejście. Nie miał mechanika, który by jedno od razu określił jednoznacznie, co to może być, więc sobie odpuścił naprawianie. Trzeba będzie po prostu ogarnąć. Na pewno leje się tutaj olej z napinacza, więc napinacz będzie trzeba uszczelnić, wyciągnąć. Zresztą jak będę ogarniał rozrząd, to i tak go będę wykręcał. Tył, tył jest zacisk hamulcowy do ogarnięcia. Jak się naciśnie, niestety nie puszcza. W ogóle chyba kiedyś były, już od dawna są z nim problemy, bo tarcza tylnia jest dość mocno zniszczona. Albo ktoś nie umiał jeździć, albo po prostu no, było tak to katowane. Jak widzicie, tutaj korozja, a tam nie ma problemu. Eee, ryski, które się pojawiły, tu niestety jest pęknięty plastik, też jak po prostu poleciał, no to poleciał. Opona tylnia, starość, spękana, plus do tego kwadratowa, robi wypad. Eee, wydech nawet fajnie wygląda, zaraz zobaczę, czy przypadkiem to nie jest, bo czasami jest na wydechu napis, czy jest to wersja zdławiona, ale tu nic nie ma, także nie ma określonej mocy, ale jest oryginalne. Zobaczymy jak to, spróbuję to odpalić, zobaczymy jak to gada. Tak jak mówiłem, motocykl tak się prezentuje. No co, no nie jest to jakiś kultowy model, wiem o tym. Nie jest to żadne jakieś tam wow, szukałem w sumie jakiejś tam cebuli. No ale nie udało się kupić żadnej cebuli, więc, więc wpadł G S. Będzie G S do roboty. Dobra. Na dzisiaj to wszystko. Także zapraszam wszystkich na, na nową serię Suzuki G S pięćset E. Pozdrawiam wszystkich, cześć.